Cała jak długa i szeroka nie widziała, ale zobaczyła i będzie oglądała na pewno bardzo długo i przez wiele, wiele lat, czego życzę. Oczywiście mówię o cyfrowej komedii. To tu są wspaniałe seriale, filmy, programy autorskie. No proszę Państwa, oby te osoby, które siedzą przed telewizorami, z miłą chęcią zrobiły ha, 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 czego serdecznie życzę. Do zobaczenia z przysłowiowym ha, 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 ha. Zostało mi ha, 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 ha.
Tam są UFO. Olbrzymi talerz, który...
Louis de Funès w zabawnej komedii francuskiej Żandarm i kosmici.
Wysłaliśmy tu małą grupę zwiadowczą, która poprzez zmieszanie się z ludnością ma na celu zbadanie zwyczajów ziemian. Proszę to łyknąć, szefie. Co to jest? Miła niespodzianka.
Wizyta obcych powoduje całą serię pomyłek i zabawnych nieporozumień.
To jeden z nich. To oni. No i jak sobie radzimy w naszym klasztorku? Cudownie, wasza wielebność.
Żandarm i kosmici to pierwszy z serii sześciu filmowych przygód i perypetii nieporadnych żandarmów Saint-Tropez. W rolach głównych Louis de Funès i Michel Galabru.
W życiu Julii, dobrze ułożonej nastolatki z doliny San Fernando w Kalifornii, nagle pojawia się Randy. Chłopak pochodzi z Hollywood. Nosi skórzaną kurtkę, farbowane włosy i obraca się w dzielnicach, do których raczej nie wybierają się grzeczne panienki. Dzieli ich wszystko, ale miłość nie wybiera. Nicolas Cage w romantycznej komedii Dziewczyna z Doliny.
Sen daje siłę do życia, uspokaja. Ale śpiąc wkraczamy w inny, dziwny świat, w którym wszystko jest inne. Odbywamy podróże, przeżywamy tragedie, spotykamy ludzi, umieramy, boimy się, kochamy i prawie zawsze, tuż po przebudzeniu, zadajemy sobie pytanie, czym jest sen, jakie jest jego znaczenie, po co jest sen.
Proszę Państwa, psychologia od dawna nadaje duże znaczenie snom, ponieważ ich treść informuje nas zarówno o fizycznym, jak i psychicznym stanie śniącego. Tą drogą mózg przekazuje do naszej świadomości ważną wiadomość, której często nie rozumiemy, lecz nie powinniśmy jej zlekceważyć.
Kompetentny zespół psychologów i psychiatrów stworzył dla nas klucz do świata snów. Wielki sennik, zawierający opis ponad 6000 snów wraz z ich rzetelnymi i prawdziwymi interpretacjami. To w nich znajdziesz wiedzę o świecie zdarzeń przyszłych, o stanie swojego organizmu, o intencjach ludzi w swoim otoczeniu. Będziesz więc mógł wpływać na swoją przyszłość, kontrolować stan swojego zdrowia i lepiej zrozumieć samego siebie.
Ten oto sennik to wspaniały tłumacz naszych snów, a jednocześnie klucz do zrozumienia ich znaczenia. Naprawdę warto sięgnąć po tę lekturę, ponieważ pozwoli zrozumieć Państwu, przed czym ostrzegają lub o czym ważnym informują nas symbole występujące w snach, a bardzo obszernie wyjaśnione w tym senniku.
Ten sennik, kompetentny, jasny i przejrzyście wydany, pozwoli ci zrozumieć tajemnice świata i własnej przyszłości. Wzbogacony o interpretację snów, w których śnimy o przedmiotach nieopisywanych w innych sennikach. Telefon komórkowy, komputer i wiele innych rzeczy, które wchodząc do codzienności ostatnich lat, weszły też do naszych snów. Tylko nasz sennik podaje ich symboliczne i ukryte znaczenie. Wielki sennik. 6000 snów i 6000 sposobów, aby lepiej zrozumieć świat i siebie samego za jedyne 99 zł. Zamów. Zadzwoń 061 85 80 250. Mikrosekundowymi spadkami koncentracji powodowanymi przez promieniowanie geopatyczne. Radiatex. Dzięki niemu zaczniesz żyć w zdrowym otoczeniu. A cóż cenniejszego niż zdrowie? Radiatex tylko w TV Markecie za jedyne 59 zł lub dwie sztuki za 99 zł. Zamów, zadzwoń 061 85 80 250.
Dziękuję. Do zobaczenia.
1, 2, C, C, C.
Baco, co wy taki cyca... Czy co, baco?
Cyfrowa telewizja jest najlepsza.
Najlepsza?
Cyfrowa telewizja tym się różni od normalnej telewizji, że śmieszniejsza.
Oglądajcie nas w cyfrowej komedii.
Oglądajcie nas w cyfrowej komedii.